Turudu, tu, turudu, tu, tu. Turudu, tu, turudu, tu, tu. Turudu, tu, turudu, tu, tu. Turudu, tu, turudu, du, du. Turudu, tu, turudu, tu, tu. Turudu, tu, turudu, tu. Turudu, tu, turudu, tu, tu. Turudu, tu, turudu, du. Turudu, tu, turudu, tu, du. Turudu, du, turudu, du. Durudu, du, durudu, du. Durudu, du, durudu, du. Durudu, du, durudu, du. Uff, ja cię. To była długa noc. Dobrze, dzisiejszy plan na dzisiaj to zrobić jakąś faremkę sobie, by było co na kolację zjeść. Dobra. Zrobimy tak. Plewionko. Jeszcze to. Taka, żeby było coś na kolację zjeść. Dobra, na razie zostawimy nasiona. Oby to wypaliło, żeby się przyjęły. Okej, farma zrobiona raczej, ale w sumie zrobiłbym jeszcze większą. No, widać, że się przyjęło już rosną. Dobra. Zrobiliśmy to. Na ognichu mamy jakiegoś steczka. Dobra, co by teraz zrobić? O, może zrobimy nazwę dla naszej wioski. Dobra.
Dobrze, tabliczka gotowa. Żeby było ładnie, to może nazwiemy... O, damy nazwę. Tutaj. Nie. Czego to robię? Tu. Będzie dom dobrego. Dom dobrego chłopaka. Każdy będzie chciał. No, pięknie. Teraz w sumie, bo tak naprawdę nie wiem nic o tym terenie. Wybrałbym się na jakąś wycieczkę krajoznawczą. O nie! <laughs> Wycieczkę krajoznawczą. Weźmiemy najpotrzebniejsze rzeczy. Dobra. W dżunglę się zapuścimy. Obyśmy zdążyli przed zmrokiem. Okej, ja jestem już na rozpoznaniu terenu. Po drodze znalazłem jakieś nasionka, ale niepokoi mnie ta burza, a już nie chcę się wracać do domu. Ale jeszcze wam powiem, że drzewa są takie ładne, że... Czekaj. Coś tam było? Nie, przewidziało mi się pewnie. Dobra. Ale zielona papuga, nie no, ta okolica jest ładna. Musimy kiedyś tu coś zwiedzić. I po prostu, no nie wiem, upolować coś, albo, o, na przykład ta świnka. Ta świnka. Ja cię! Dobra, jednak nie będę ryzykował. Wracam do domu. Zbyt grzmoty są. A jak na razie chcę żyć jeszcze. Skaczemy, dobra. Nie ma to jak w domu. Plony rosną jak najlepsze. O, czekajcie, co? Przestało? Co to jest za miecz? Czekaj, przecież ja go chyba nie miałem. Albo w sumie to już sam nie wiem. Pewnie mi się coś przewidziało. Dobra. Wejdźmy już do domku, bo jestem troszkę zmęczony. Co to? Ja cię... Tego już na pewno nie miałem. Coś tu się dziwnego dzieje. Dobra. Dziwne to jest. Ała! Palę się! A! A! Dobra. O, Nie no, ale te drzewa prezentują się pięknie. Ale wydawało mi się, że jednak coś tam widziałem. Nie no, ale pewnie mi się pomyliło. Dobra. Idę. Jednak do domu. Ja cię! Kto? Kto to? Wracaj, hej! Co ty tu robisz? Nie, nie, jestem przyjazny, czekaj! Widać, jednak są tu jacyś tubylcy i muszę się dowiedzieć, o co tu chodzi. Ale na razie muszę iść do domu. Chodźmy do łóżka. Co to jest? Co ty tu robisz? A! Kim ty jesteś? O co ci chodzi? Czekaj, porozmawiajmy! Halo! Nie wiem, kim jest ten gość, ale wiem jedno, że muszę wyruszyć na poszukiwania. Ale postaram się z nim zaprzyjaźnić. Ale jeżeli nie będzie zbyt przyjaznie do mnie nastawiony, no to nie wiem, co zrobię. Wymyśli się. Rozpocznę poszukiwania jutro albo za parę dni. Ale na razie muszę ochłonąć.